A teraz idziemy na jednego, bo teraz będziemy wódzie pić. A teraz idziemy na drugiego, bo teraz będziemy wódzie pić.
Miki, z okazji Twoich urodzin życzę Ci wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, szczęścia, miłości i wszystkiego, co sobie wymarzysz. Oraz aby Twoja kariera na YouTubie rozwijała się w coraz lepszym kierunku. Ale nie tylko ja Tobie tego życzę. Jest jeszcze kilka osób, które chcą dodać coś od siebie.
Drogi Dominiku,
Z okazji Twoich urodzin dużo szczęścia i pieniędzy.
życzymy Ci Tak, żeby spełniły się wszystkie Twoje marzenia, dużo tej sławy na YouTube, ładnej dziewczynki jak ja i Karolina.
Wszystkie. No i subów. No i ładnych chłopaka jak ja.
Nie, tego akurat nie.
Nie, no dobra.
Tak, i żebyś się zawsze uśmiechał, żebyś miał same dobre oceny w szkole.
Takiego loda.
No i czego tam sobie jeszcze chcesz, tak.
You see we're back again, like a never-ending hurricane. You see we're back on track, like a sudden heart attack. We're back again, like a hurricane. We're getting strong and nothing will go wrong. We're back on track, like a heart attack. We will never stop until we reach the top.
Wszystkiego najlepszego. 100 lat.
Dużo zdrowia.
Szczęścia.
No i pomyślności.
Drogi Dominiku, życzymy Ci w dniu urodzin
dużo szczęścia i zdrowia.
Kasy.
Dużo pieniędzy, pomarańczy, niech ci dziewczyna nago tańczy.
Dużo subów. Ładnej dziewczyny.
Siemanko, z tej strony Kaskader. Z okazji Twoich 15 urodzin, Miki, życzę Tobie wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, szczęścia, tego sobie zapragniesz i żebyś przebił w końcu mi Bolka <laughs> na YouTube, nie? No i to dla Ciebie, nie?
No to jeszcze raz dużo zdrowia i szczęścia. Dzięki.